Koncie, na które sobie wróciłem. Zaczniemy sobie od tego, że kupimy sobie miniserię. Jak widzicie, udało się zebrać golda. W sumie nawet nie wiedziałem, że tyle złota jest na tym koncie tak w ogóle. Bo po zalogowaniu się na nie zobaczyłem, że jest ponad dwa tysiące, także fajnie, że sobie kiedyś zbierałem, no bo teraz sobie mogę kupić od razu tą miniserię. Także to sobie kupujemy. Mega się opłaca. No i co, na razie jeszcze nie wiem, jaką będę chciał stworzyć talię w przyszłości. Także wszystkie te legendy, które były nerfione, wszystkie karty, które były właśnie ponerfione, no to dobrze będzie sobie spyłować. O, na tym już nie ma niestety. Na tym już niestety nie ma dodatkowego pyłu, bo niedawno jeszcze był. Także szkoda.
I won't give up.
Głodomór. I gramy sobie na Paladyna. Trójeczka wjeżdża, wykorzystujemy całe value. No i let's go. Możliwe, że to będzie Dragon Paladin. W sumie spoko. Tak sobie gramy od razu. A z czego ja sobie to obniżyłem? O, o dwa? Nie mam pojęcia. A pewnie z dobrania karty z prowokacją, okej.
Zrobimy sobie coś takiego. O, zagrajmy sobie to. Aż no mogłem niby tańszego i to, ale i tak zrobimy może fajnie. No i lecimy. Od razu stakujemy statek ile się da. Ajajaj. No ładnie mu siadło.
Dobry odkrywca jest zawsze przygotowany.
Co siądzie? Oczywiście najgorzej. Jak tylko mogło. Ale lipa, nie mamy żadnego drawa. Kompletnie nic. Jak na razie to strasznie słabo wygląda. Ta ręka.
Gotowy do akcji.
Ja zastanawiam się, nie zmienię tego tego bez znaczenia w sumie. Dobrze by było dobrać coś, bo jest serio lipa strasznie. Tak, no to ciężko będzie, jeśli ja nic nie będę dobierał.
Dobry odkrywca jest zawsze przygotowany.
Kolejna śmierć.
No w końcu coś siadło. Dobra, odpalimy sobie. Weźmy sobie to.
Wyjąty silniki.
Tam sobie chcemy na pewno wystrzelić. Zobaczymy, czy będzie miał jak zniszczyć teraz ten statek. Ja go sobie odpaliłem dlatego, że i tak sobie go możemy później znowu odpalić. Teraz ważne właśnie, żeby pamiętać. Zrobimy sobie tak. Sobie to bierzemy. Drone. Drone. Pancerz sobie weźmiemy na koniec. No i graj. Fajnie to wygląda. Już praktycznie, praktycznie wszystko zostało dobrane, a tym się nie przejmujemy, bo oczywiście mamy Kill Jadena. W sumie nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że tak ten statek szybko odpaliłem. Szczerze mówiąc, to mogłem poczekać trochę. Dobra, tutaj Ziliak się uleci.
Czy my chcemy dobierać, dobierzmy sobie.
Gotowy do akcji.
I niech będzie. Niech będzie. Bez kitu Kill Jaden chyba ostatnią kartą w talii. Ciekawie. Fajnie, uleczyliśmy się do końca. Stół fajny jak na razie, zobaczymy jeszcze, czy go zniszczy. Jak nie, no to już totalnie koks. Sobie jeszcze później to wystrzelę drugi raz. Sobie jeszcze te odłamki poniszczymy. W sumie wiem, jakie dwie karty mam. Mam wystrzelenie statku i Kill Jadena w talii w sumie. Więc ciekawe. No i easy. Easy, easy.